Dzisiaj o omawianiu intra. W pięciu minutach tego to, co w piętnastym sezonie, więc słabo. Jay z brodą. Bardzo ciekawa, bo Jay z brodą jest strój Kaja. To dziwne. Ma nowe, są dwa nowe stroje. To ciekawe. Zrobić sztuczna broda, wiadomo.
Planie.
I wchodzimy teraz. Cole mają normalne stroje. Lloyd ma, jest, pracuje z Pikseli. Kite jest z Ultra Ninja przewodnikiem, a Jay chyba się zestarzał. Dla niej.
No cześć, witajcie, tutaj Maciej Witowski, a dzisiaj
Dobra, to już koniec. W ogóle polecam też mój naj... Pytor, Kaj, Mia, Jane, Cole, Jane, Lloyd. To już jest, pojawiło się to w siódmym sezonie, więc o, dobra, to pa.